Dobra, śmigamy dalej. Kolejny transport.
Głową może urwać.
Jak dobrze spadnie, to może łepę urwać. Kolejny transporcik już się rozładowuje. Chłopcy ze Słowacji przyjechali po fury też. Uwaga na fury z prawej. Codziennie takich przyjeżdża 15-20 transportów. Spierdzielamy. Mondeo w ST pakiecie. Pamięci. Nieutytułany, dwa klucze. Ten drugi schowam do dokumentów. 152 przebiegu sprawdzone. W manualu, co ciekawe, kurde, 17 rok. Co tu kierownikiem? To swoje, nie? Twoje czy?
Nie, Mateusza.
Jezus, siadnij, bo siadłem, bo wiesz, dupę ciepło, fajnie <laughs> z tym.
Mateusza, ale ja
Siadaj wygodnie, czekajcie, przeproszę cię. Sam parkujący. Mieliśmy go już od kilku dni zarezerwowanego. Prawdziwa wycieraczka, nie to co u mnie. Jedlina. Siadaj tam do środka.
Break.
Ja cię odrapię. Ja mam traumy z zapalonym silnikiem i szybami zamkniętymi, kiedyś się mi zatrzasnęło.
Tak. Kupciu wyłączył mu ten wycieraczkę z tyłu.
Bo drapie tylca, no.
Tak? Już jak to było?
Oż kurczę. To jest gruby, to nie wejdziesz. <laughs> Tak.
Podłożyć tej wycieraczki, tej prowadzki.
Nie wziąłem z auta. Nie wziąłem, tylko jest jedna żółta drapaczka.
No.
Nie będzie inny niż był na zdjęciach. Jak to było z ubezpieczalni, to nie będzie inaczej. Pięknie. Te się otworzyły?
Nie.
Nie ruszajmy, bo zamarznięte.
Nie, nie, bo żeby nie urwać. Bo wszystkie oddaj do tego.
Nowiuśka, nowiuśka klamka.
Już jak z jednej tam się otwiera, to już...
To już wystarczy, jak kierowca wejdzie. Tak jest, ma pan rację. I fura leci na Lublin.
Tak, fajny ten gust.
17 rok. Piękna cena.
Ale właśnie.
To ST pakiet to nie żarty.
Elo, elo, wymieniamy. Wszystko zmieniamy, to jest nowa.
To dobrze nie pęknięto, bo trzeba by sobie było samemu.
No.
Już wszystko puszcza, bo włączyłem grzanie przedniej szyby.
Już tu zaczyna go puszczać.
Grzanie przedniej szyby, samo spływa wszystko. Jak ja już jakiś guzik włączę, naprawdę, przepraszam, bo faktura. Jak ja już jakiś guzik włączę, proszę Państwa, to jest nieprawdopodobne. Wszystko działa.
To jest moment, mówi tata. Ciekawe, nie? Czasami Volvo się trafi z grzaną przednią szybą, ale to jest takie piękne udogodnienie dla drapaczy szybowych. Powiem Ci, że sprawdźmy oczywiście, ale nie zdarza mi się, bo kurde. Jak tu kupuję samochód, to oni wysyłają mi, zaufani moi, tacy jak ten, wysyłają mi dwa zdjęcia samochodu, numer VIN. Ja za 2 dni po sprawdzeniu wysyłam laweciarza po to. Nie mów, że jakiś komplet tu jest, że podnosi gnówka. Wyjdzie, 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 szarpaj, szarpaj dziada. Co pan Jesteś pan zwycięzcą, kurde.
Proszę bardzo, kółek.
Z ciśnieniomierzem gaśnica, Dla posła Brauna tutaj bardzo proszę.
I nieużywane. Słuchaj, on nie łapał gum w ogóle, zabezpieczony był.
Nie łapał gum. Jak go nie wyrwie z haczorem? Staramy się wyjechać. Poszedł wściekły. W ST pakiecie 13 500 euro, proszę Państwa, 17 rok, jak Państwo widzą. 150 kilka przebiegów plus umywalka z syfonem gratis. 13,5 euro, bosko.
A jak tamta strona?
Szyba rozmrożona, kurde. Wszystkie szyby 17, tylko szyba przednia 20 w ASO robiona, bo...
Jeszcze, jeszcze. Dobra, jedź.
Przejdzie? Przejdzie. Progi jest, zderzaki jest, czad. Czy niedawno kupiłeś lub może zamierzasz kupić używany samochód? A czy wiesz, że wiele z tych aut używanych jest powypadkowe i ma nieco zaniżony przebieg? Zgadnij, ilu sprzedawców powie Ci naprawdę prawdziwą, szczerą, złotą prawdę o sprzedawanym przez siebie samochodzie. Czy jesteś pewien, że znasz historię uszkodzeń kupowanego przez siebie samochodu? Czy jesteś pewien, że auto przeszło wszystkie potrzebne przeglądy? Nigdy. Pamiętaj, ale to nigdy nie wsiadaj do auta, którego historii tak naprawdę nie znasz. Nie jesteś tej historii pewien. Zawsze sprawdzaj kupowane przez siebie auta w raportach carVertical. Pan Romek bardzo poleca, serdecznie, gorąco i ciepło. Robię to od lat. Pozdro 600 dla Was wszystkich. Zdrowia!